Pranie pościeli w pralce Hisense. Intensywny cykl, ekstra płukanie może. A wiem, że będzie naprawdę ekstra płukanie. Zaczynamy. Ręczniczek. Kolejny ręczniczek, czekajcie. Jeszcze kolejny ręczniczek. Kolejny ręczniczek. Czekajcie. Jeszcze kolejny. Kolejny. To już pościel będzie sama. To, to jest ręcznik, czy co? Jest ubranie, nie chcę ubrania. Słuchajcie, sobota, dzień kota. A jeszcze tu ręczniczek jest jakiś. Nie zauważyłem go. Kolejny. O. Myślę, że jeszcze się ta pościel zmieści. O. I już będziemy ją nastawiać. Przepraszam. O, i już ta. Tylko to. No. Dodamy tabletkę i ten od te chusteczki do mol, do prania, bo to sześćdziesiąt stopni. To może się będzie ten. Czekajcie. Dobra, tak. Zrzucimy. Też rzucimy gdzieś tu. I tabletkę. Jedną, może być dwie. Daję jedną. Tutaj do pościeli. Do pościeli. Teraz detergenty. Oj, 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 oj. Po aktualizacji takiej małej kanału. Mm, bo była aktualizacja kanału.
Jedną ręką trudno mi otworzyć. Ale mam jednego Dixa. Oj, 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 oj. Reszta to będzie już automatyczne dozowanie. Więc reszta nie będę już wlewał, bo będzie automatycznie sobie dozować. Jeszcze sobie ustawimy, ile nadozować tego detergentu. Najpierw sobie ustawimy właśnie, żeby dozowała detergent z podajników, bo już są te podajniki uzupełnione do pełna. Wszystkie. Dwa. Sobie ustawimy. Chcę na stówę, chcę na... Okej, tak. osiemdziesiąt. Będzie. Nie chcę już tego. No dobra, ekstra płukanie niech będzie. Prawie godzina czterdzieści. No ale warto zainwestować w pościel taką pięknie wypraną, że tak powiem. I wypłukaną ładnie. O. Bo to jest naprawdę cud. Jak to wypłukuje ładnie. O, już jestem za gruby chyba na te bluzki. No ale jestem jeszcze w piżamie. Jeszcze nie płynie tu woda.